Człowieku, co ty masz na nogach? No ale co? Czy mnie oczy nie mylą? Skarpety po babci i ochraniacze z tektury? Trenerze, ja tak gram już cały sezon. Chyba nie bardzo grałeś, bo jesteś rezerwowym. A niby co ma sprzęt do tego? A kto cały czas się zgłasza z obitymi piszczelami? Teraz sobie przypomniałem, jak ostatnim razem cię wpuściłem, a ty blachę zmarnowałeś. Nieczysto trafiłem w piłkę. Ja, nie trafiłeś, bo cię ochraniacze objechały i tekturą uderzyłeś. No i jeszcze ten karny. Ale i tak wtedy wygraliśmy. Wiesz, jakbyś wtedy strzelił, to bym pomyślał, żeby dać ci trochę więcej minut. No super, ale za sprzęt trzeba płacić, a ja mam teraz inne wydatki. Chodź, mam dla ciebie rozwiązanie. Co to jest? Zestaw piłkarza Proskary. Mega! Dla mnie jest? Jeśli wygrasz konkurs, to będzie twój. A co trzeba zrobić? Obserwacja Proskary, piszesz komentarz, jaki piłkarz jest dla ciebie legendą i dlaczego. I pewnie oznaczysz znajomego. Tak jest. Nowe ochraniacze, skarpety antypoślizgowe, tuby piłkarskie i pianka do owijania. Ile mam na to czasu? Do końca wakacji. Ale nie tylko ty, bo każdy może wziąć udział w tym konkursie. Myślę, że warto. A do tego czasu pożyczam ci moje złote ochraniacze. Muszę to wygrać.